Siemano, mili państwo! Jak tam u was, co tam u was? U mnie dużo i w sumie nic. Materiałów narobione. Przez panikę telefon mi zachorował. Kamera też i nic nie mogłem zrobić, wstawić, ustawić i tak dalej. No cóż, ciężko jest nie mówić o tym, co się aktualnie dzieje, wiadomo. Musiałbym zacząć odcinek zupełnie inaczej.
Siemanko, moi drodzy, witam jak zawsze, uśmiechnięty, nieogolony, z, z dziwną fryzurą, ale to mniejsza o to. Słuchajcie, e, pasowałoby teraz zacząć takim wejściem: siedź na dupie, zostań w domu, nie odzywaj się do nikogo, nie oddychaj i w ogóle rozejdź się ze wszystkim, e, co masz i w ogóle człowieku, co ty odpierdalasz? Tak by było modnie w sumie, nie? <laughs> Ale słuchajcie, ja poszedłem krok dalej, ja swoich przyjaciół, moja żona i tak nie ogląda tego kanału, i kochanki nie zostawiłem. I myślę, że warto pokazać wam, w jakim towarzystwie ja się obracam i, i później przejdziemy do tematów pracy, bo aczkolwiek ja mieszkam w Niemczech, to tutaj też prowadzili karę dwudziestu pięciu tysięcy euro za wyjście z domu. Ja mam nawet taki smaczek, dostałem legitymację, dzięki której mogę się poruszać. Oczywiście w pracy, dlatego też jestem w ciuchach, słuchajcie, służbowych. Tylko że będę trochę niewiarygodny, nawet z tą legitymacją. A to za sprawą mojego przyjaciela, Grześka. Tak, to jest właśnie wspomniany wcześniej Grzesiu. Zawsze coś musi odwalić. No a tutaj moja kochaneczka, tak. Przepraszam, przepraszam. Trochę jest, troszkę jest rozlegilizowana. Nawet ma dziurki na wierzchu.
Zaczęła się dezynfekcja. Latają samoloty i dezynfekują miasta takimi okrągami. Kurde!
<laughs> Tak by było bardziej na topie. Głupkowato. Słuchajcie, no może tak. Odnośnie tej sytuacji całej. Dzisiaj mamy siedemnasty. Tak, siedemnastego kwietnia. Pokrótce, szybciutko powiem, że ja oczywiście też byłem na kwarantannie, z tym, że tydzień czasu. Niektórzy u nas zostali na dwa tygodnie. Eee, z tego względu, że jak sami widzicie i widzieliście nieraz, e, moja <clears throat> moja praca nie wymaga kontaktu z ludźmi, tak? Także jakoś tam nie mam stresu. Druga sprawa, moje osobiste rozmyślania na temat tej całej sytuacji i tego czegoś, co się wydarzyło, wirusa, nazwijmy to już tak, jak już wszyscy to nazywają. Nie wierzę w to, tak? Bo to dla mnie nie jest groźniejsze niż sraczka i tak dalej. Nie muszę o tym mówić nawet, bo każdy się tym interesuje i jeden ma myśli w tą stronę, drugi w tą. No i tak, był tydzień, że jak to wszystko się zaczęło już tak panikować i tak dalej, no to rzeczywiście e, jeździliśmy, jeździliśmy po dwie stacje to max, tylko że takie stacje, że bliziutko, w sensie to było tak rozplanowane, żeby nie pracować więcej niż <clears throat> sześć godzin, czy coś takiego, tak. I to był powiedzmy pierwszy miesiąc taki, tak. Później drugi miesiąc, tamten marzec, no to już przyniósł e, jakieś tam e, restrykcje, <laughs> czy jakkolwiek to nazwać, instrukcje, o, powiedzmy z, fi- z firmy, no, że tam nie musimy brać podpisów, e, że nie musimy brać podpisów i że nie musimy wchodzić do klienta, że zostawiać w skrzynce i tak, i tak dalej. E, dziecko mi macha. Że zostawiać w skrzynce po prostu te papiery z drukarki, tak? Drukuję, czy, czy tam te, które załadowałem na magazynie. To było takie ograniczenie. Dostaliśmy. Bo generalnie nie muszę chyba mówić, że tutaj w Niemczech też zabrakło wszystkiego, tak? Wszędzie i takie rzeczy jak jakiś tam płyn do dezynfekcji i tak dalej, to było coś mega w ogóle osiągalnego, co
Bitte beachten Sie Rechtbegrenzung.
naszemu szefowi się udało. <laughs> Ja osobiście nie, nie musiałem jakoś tam wielce wchodzić w, Do sklepów i obkupywać się nie wiadomo jak, bo od pierwszej firmy jestem nauczony już, że zawsze woziłem ze sobą środek do dezynfekcji, bo różne, po różnych ludziach się wsiadało, jak byłem skoczkiem i tak dalej. I zawsze mimo wszystko to, co mnie otacza i, i co, czego ja dotykam, i tak całe życie dezynfekowałem i czyściłem, także zawsze ten zapas jakiś tam miałem tych dwóch, trzech buteleczek, tak? Dlatego mam tutaj nawet, o, tą swoją. I ten. I sobie leży i jest. To jakby to mnie ogra-, o... ominęło, tak? No i fajne to, że szef to kupił, bo słuchajcie, bo gadałem z chłopakami, kurwa, w innych firmach i tam nie ma czegoś takiego, w ogóle wywalone jaja na tą całą sytuację, tak? No. Także ludzie bardzo, bardzo tam narzekali, że nie dostali tego czy tego, wiesz, no równie dobrze by sobie mógł bańkę z wodą postawić z boku i mydło i myć ręce. Też mi wielka, kurwa, filozofia. No. Jeden jest tak nauczony, drugi tak. Chyba każdy kierowca wozi ze sobą chusteczki nawilżane i w ogóle, no cokolwiek do, do, do higieny, tak? Jakieś tam e, mniejsza o to. No i słuchajcie. I później przyszedł czas, że podpisywaliśmy e, takie coś, co się nazywa Kurzarbeit. No to po prostu jest... E, ja sam tego do końca nie rozumiałem dokładnie, bo, bo ja nigdy jakoś tam e, ani, ani nie korzystałem z usług pośredniaka niemieckiego, ani, ani czegokolwiek i tych innych systemów socjalnych. No i kolega mi to wytłumaczył, że generalnie chodzi o to, że on jest na tym, on jest taksówkarzem i już siedzi na tym dwa tygodnie, wtedy siedział. Yy, no i chodzi o to po prostu, że szef zgłasza jako, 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 proszę ja was, nie mogę się wysłowić, no, dzisiaj. Jako że przedsiębiorca zgłasza swoich pracowników, którzy podpisali coś takiego i on dostaje od państwa sześćdziesiąt procent, w sensie on nam wypłaca, a państwo jemu oddaje, tak? Ten, jak się to nazywa? Urząd Pracy. Jak się to nazywa po polsku? <laughs> Urząd Pracy, tak? No i tyle. I jak ja bym na przykład wybrał, że siedzę w domu, tak? Bo rzeczywiście tej pracy schodziło coraz mniej, coraz mniej, no bo naturalna sprawa jakby tego peknięcie. No ale gdybyśmy na przykład pracowali i te trzy cztery godziny, tak, szef by pozwalał coś takiego, no to on wtedy to trzydzieści procent yy, oddaje, znaczy daje od siebie, a sześćdziesiąt procent daje yy, to państwo, tak?
Bitte beachten Sie die Geschwindigkeitsbegrenzung.
Mam nadzieję, że zrozumieliście to, co wybełkotałem.
No i tak się stało. Niektórzy, niektórzy rzeczywiście. My tutaj nie, no bo ja tutaj jestem sam z Frankiem i mieliśmy pracę. Tym bardziej, że Frank się obsrał i poszedł na dwa tygodnie na tą kwarantannę, tak? Później sobie wziął urlop. Także generalnie miałem cały maj, miałem spokój i ciszę, nie? Co ja pieprzę? Marzec. Także było fajnie. Przez miesiąc miałem porządek w samochodzie. I tak. Kolejne tygodnie przyniosły pracę. Trochę byłem zły, bo rzeczywiście chciałem, chciałem pracować, tak? Ale kolejne przy-, tygodnie przyniosły taką pracę, że na przykład na nockach yy, jechałem yy, na jedną stację, na jednego tankpula, tak? I to było tyle, na przykład Salzgitter w Salzgitter, tak? I ja miałem pracę na dwie godziny, także jakby to nie było opłacalne. No i w sumie Frank później poszedł na zwolnienie, bo się mnie pytał, po ile godzin jeździmy, po coś tego i tak dalej. A u nas w firmie się opłaca iść na zwolnienie, bo płacą nam za dziesięć godzin, tak? Także prosta kalkulacja. Iść do pracy za dwie godziny, nawet ci nie wejdą e, diety. No po co, tak? Ja jakoś tam sobie poradziłem. Faktycznie, finansowo tam źle wyszedłem, w sensie w porównaniu do innych wypłat. I wtedy się właśnie bałem, że bardzo mało dostanę tego sześćdziesiąt procent, bo o co chodzi z tym sześćdziesiąt procent? Oni to liczą, oni to liczą z ostatniej yy, wypłaty, sześćdziesiąt procent. No i właśnie mówię tak, ale z gołej wypłaty czy z tymi dodatkami? Bo jak wiecie, chyba że nie wiecie, ale mi się wydaje, że chyba kiedyś mówiłem, szef nam płaci dodatkowo diety jeszcze, tak? W sensie, że te, które są tam ustalone, teraz jest chyba czternaście euro, no i on dokłada od siebie czternaście euro. Te, co wszyscy kierowcy zawsze dostają w każdej firmie, nieopodatkowane, a on daje jeszcze opodatkowane, tak? Także to brutto tam rośnie, te, te odkładanie rośnie tak samo z tym. I to tak wyglądało, ale się okazało, że tego Urzędu Pracy nie interesuje, czy to było takie, czy takie. Po prostu ostatnia suma, która widnieje na pasku z wypłaty, taką się dostaje, tak? No, no to poprzednią wypłatę, powiedzmy, miałem trzydzieści do czterdziestu procent większą niż tą, którą wtedy dostałem, jak pracowałem tam, nie wiem, sto godzin w miesiącu, tak? A nie na przykład dwieście czterdzieści, tak? Gdzie z reguły tyle pracuję. No i bałem się, że, że, że po prostu trochę będzie dupa, nie? Nawet myślałem wtedy, żeby brać kursy na Włochy po tysiąc dwieście euro, tak? <laughs> Bo nikt nie chciał jeździć. <coughs> Takie słuchy mnie doszły od chłopaków z innych firm. No ale to wtedy wiadomo, wylatuję z roboty, no bo kartę też jakby mi szczytali, zobaczyli, że gdzie indziej jeździłem, no to u nas w umowie jest pisane jasno.
Raus! Napis! <laughs> No, to by było tyle w sumie z tego tematu, bo teraz ruszyło się na nowo. Mamy teraz siedemnastego kwietnia, tak? <clears throat> I co? I jest roboty, tylko że powiem wam szczerze tak, jest super, bo zaczynam sobie o wiele wcześniej pracę teraz. No tak się jakoś składa, naturalnie Frank też kończy wcześniej. Także możemy to ten... No i wracam do domu o godzinie piętnastej, no jest piękna wiosna i tak dalej, no super, to cieszy. Ale pracę mam tak na dziesięć godzin, no nie? Yy, tak zawsze mniej więcej z tym samym, nie wiem czym, czym to jest uwarunkowane, bo jadę tą samą trasę teraz, robię wszystko identycznie. No fakt, nie czekam na magazynach, bo, bo jednak te firmy jeszcze nie wszystkie jeżdżą. I chyba to jest właśnie powodem, że to co robiłem wcześniej w dwanaście godzin, robię teraz w dziesięć. I jeszcze tak słowem zakończenia, jeszcze chciałem powiedzieć, że uciążliwe to było mimo wszystko jeżdżenie yy, po tych stacjach, bo to było takie te Raiffeiseny tam i tak dalej, te Agravisy tam w górach. Chodziło o to, że zawsze tam jechałem z całą beczką na przykład, no i miałem tam taczkę E pięć, E dziesięć i na przykład diesla, tak? Czy tam samego diesla. A teraz było taka zbieranina, że na przykład tankowałem się raz i jechałem na cztery stacje, tak? I, i do domu, bo tak, bo tu dwa tysiące diesla, tam tysiąc pięćset F pięć i tu na przykład diesla cztery tysiące i takie pieprzenie, tak? No słuchajcie, pozamykali ludzi w domach, samochodem jeździć nie wolno, yy, siedzieć w chałupie, firmy nie pracują, ludzie nie mają potrzeby jeździć do pracy, no to, no to naturalną konsekwencją to było, tak? I druga jeszcze sprawa, tak w ramach ciekawostki. Tak jak mówię, my tutaj tak bardzo tego nie odczuliśmy, ale chłopaki na przykład tam w Dortmundzie yy, mieli tak, że nasz szef na przykład tak jak tutaj ma swoje tam paliwo i tak dalej, i tak dalej, swoje zlecenia, swoje umowy, to o tyle tam po prostu od większych jeszcze firm on dostaje takie, powiedzmy, no, to nie wiem jak to nazwać handlowo, no, zrzutki, odpadki, no po prostu auftragi takie, umowy tam od nich, że dobra, my się nie wyrobimy, to weź nam pomóż, zawieziemy, tak? No. I generalnie chodziło o to, że przyszedł ten kryzys, no i te duże firmy same nie dostawały zleceń, no to wiadomo, że zabiorą od tych mniejszych podwykonawców, nazwijmy to tak, tak? No i chłopaki, którzy to robili z reguły cały czas, no niestety musieli zostać w domu, no ale O tyle tak fajnie dysponenci robili, nie wiem, czy to było przez szefa wymyślone, no na pewno, żeby po prostu każdemu troszkę tam dać jednak zarobić, nie? Mi, przynajmniej ja to tak rozumuję, bo, bo inne, innej opcji nie widzę, bo ja jeździłem po takich stacjach, gdzie miałem tam dwieście kilometrów na stację i pierwszy raz w życiu na niej byłem, tak? Podejrzewam, że właśnie to tak było dzielone, że tu powiedzmy na ten okręg Kassel, tu tak dalej, to, to coś tam podzielimy, na przykład cztery są zamówienia, no to dajmy to dla dwóch kierowców, tak? No, a gdzie normalnie by jeden mógł to zrobić, przykładowo. Także słuchajcie, no. Wydaje mi się, że powoli wraca wszystko do normy. Jakoś tam tego już wielce nie odczuwam. O! Muszę kończyć. Telefon.